Idziemy dalej prosto tą niewyasfaltowaną częścią drogi po to, by dotrzeć do dawnego stawu młyńskiego Zandsmühle
Teich.
To tu w 1765 roku za pieniądze uzyskane ze sprzedaży młyna w Santocznie Christian Wendland wybudował kolejny młyn wodny o nazwie Zandsmühle. Powyżej młyna powstał staw. Z czasem młyn rozbudowano o tartak napędzany również wodami Santocznej. Młyn ten czynny był jeszcze krótko po 1945 roku. Trudno teraz w tej panującej tutaj leśnej ciszy wyobrazić sobie, jak pracowita niegdyś była Santoczna, która jest główną osią naszej ścieżki edukacyjnej. Stoimy przy trzecim z pięciu miejsc jej pomysłowego wykorzystywania. Poznajmy więc kolejny punkt naszej ścieżki. W tym celu zapraszamy ponownie na ulicę Bukową i spacer w prawo.